Dzisiaj przygotujemy sobie pyszne kanapki z piekarnika. Będziemy do tego potrzebować szczypioru, kajzerek, pomidora, wędliny i sera. Kajzerki kroimy na pół. Pomidora kroimy w plasterki, a szczypiorek drobno siekamy. Kajzerki możemy teraz posmarować masłem. To możemy odstawić już na bok. I bierzemy sobie blaszkę, na której układamy papier. Na papier kładziemy kajzerki. Na bułki układamy po jednym plasterku szynki, również po jednym plasterku pomidora. Musimy go jeszcze posolić. Na pomidora kładziemy szczypiorek, a na szczypiorek kładziemy ser. My na takie 4 połówki używamy około 100 gramów sera. Na górę można jeszcze dać delikatnie szczypiorek.
Tak przygotowane kanapki wkładamy do piekarnika rozgrzanego na 170 stopni. 2-3 minutki w tej temperaturze i kanapki są już gotowe. Koniecznie spróbujcie takich bułeczek. A ja dziękuję za obejrzenie. Zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi filmami, nie przegapić żadnego. I smacznego!